Czy wyłudza publiczne pieniądze, bo przecież najprawdopodobniej cały czas pobierają dodatek z kancelarii Sejmu na wynajem luksusowego apartamentu w centrum Warszawy przy samej Wiśle. Także zobaczmy, jak to dzisiaj wyglądało, bo okazało się, że właśnie małżeństwo Mernhoff, które najprawdopodobniej pobiera cały czas ten dodatek na wynajem tego apartamentu w centrum Warszawy, pomieszkuje albo mieszka sobie w luksusowej willi pod Warszawą, raptem nieco ponad 30 minut od Sejmu. Dzień dobry, pani poseł. Możemy prosić na chwilkę? Pobieracie państwo jeszcze ten dodatek na mieszkanie w Warszawie? Czy nadal trwa budowa w środku? Czy nadal stwarza ten dom niebezpieczeństwo dla dzieci? Pani poseł, to jednak państwo mieszkają już w tej willi? Pani poseł, co państwo tu nagle robią? Jak przecież chyba jeszcze jest w budowie. Pobieracie państwo ten dodatek czy nie? Pani poseł, to jest moralne pani zdaniem? Czy będzie pani uciekała tylko przed pytaniami? Polacy chcą wiedzieć, czy państwo nadal pobierają dodatek, jak wygląda ten remont tej willi. Pani poseł, zapraszamy tutaj. Parę pytań, krótkie wyjaśnienia. Zapraszamy tutaj przed kamerę, do mikrofonu. Nie wyszła pani poseł, schowała się, uciekła. Tak to, proszę państwa, wygląda.